Cześć wszystkim, dzisiaj na temat jasnowidza Jackowskiego, który tłumaczy fenomen śmierci bliskiej osoby. No, można powiedzieć, że dramat, ale tutaj w wymiarze tak naprawdę duchowym, a także fenomen miłości od pierwszego wejrzenia. Czy tak naprawdę zastanawialiście się nad tym, dlaczego człowiek zakochuje się, e, następuje tak zwana miłość od pierwszego wejrzenia? No nie zawsze to ma miejsce, ale bardzo często. Czym to jest spowodowane? No właśnie, to może mieć tak naprawdę wymiar duchowy i być związane z życiem w poprzednim wcieleniu, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, dzisiaj tak naprawdę dwa wątki, czy też wątki, które są ze sobą związane, zazębiają się, to jest fenomen śmierci bliskiej osoby. Ym, oczywiście w sensie po prostu duchowym, tak, no bo to jest oczywiście tragedia, natomiast ja tutaj mówię o kwestii tak naprawdę duchow-, duchowej, duszy, życie duszy po śmierci, życie po prostu człowieka po śmierci. No i to jest swego rodzaju po prostu fenomen. No i też fenomen związany z miłością od pierwszego wejrzenia, tak? Bardzo często na przykład, jeżeli ktoś mówi o miłości, to mówi, że gdzieś tam się poznali i to była miłość praktycznie od pierwszego wejrzenia, że mężczyzna zakochał się w kobiecie, czy kobieta się zakochała w mężczyźnie, później byli parą, narzeczeństwo, ślub, dzieci i tak dalej. No właśnie, i tutaj jasnowidz Jackowski mówi ciekawą rzecz, że tak naprawdę to jest związane z kwestią duchową, a mianowicie z tym, że te osoby były ze sobą już w poprzednim wcieleniu, tak? Przypomnę, tutaj jest taka koncepcja według jasnowidza Jackowskiego, troszeczkę koncepcja dotycząca właśnie reinkarnacji, że nasze życie kończy się, nie ma tak naprawdę, nie wiadomo, czy istnieje piekło, czy istnieje po prostu niebo, natomiast człowiek wchodzi w kolejne praktycznie życie, jakby z oczyszczoną kartą pamięci, tak? Mamy kartę pamięci, tak nasza na tutaj umysł, dusza, mózg po prostu rodzi się na nowo, na nowo żyjemy, funkcjonujemy. Natomiast my później w ciągu życia poznajemy tak naprawdę osobą, które, osobę, która po prostu nam była bliska w poprzednim wcieleniu. I dlatego mówimy, że na przykład mamy do czynienia z miłością od pierwszego wejrzenia. Byłoby to związane z tym, że na przykład w poprzednim wcieleniu mieliśmy po prostu tutaj tak, mężczyzna miał kobietę, żył z nią i tak dalej. I później w tym nowym wcieleniu ten człowiek rodzi się na nowo. Oczywiście on nie pamięta po prostu poprzedniego wcielenia, kim był, po prostu taki zawód wykonywał i tak dalej. Natomiast właśnie w momencie, kiedy spotyka tą kobietę, która, ta, która, z którą był po prostu w poprzednim wcieleniu, to mamy do czynienia z właśnie z miłością od pierwszego wejrzenia, tak, od pierwszego wejrzenia. No właśnie, i tutaj to też jest spowodowane, czy związane właśnie ze śmiercią bliskiej osoby, a więc bardzo często mamy do czynienia z taką sytuacją, że dochodzi do śmierci bliskiej osoby, tak, czy na przykład żona traci męża w wypadku samochodowym i następuje wielka, wielki dramat, rozpacz, kobieta tak naprawdę no nie wie, co począć, jak żyć, jak po prostu funkcjonować. Byli na przykład małżeństwem po dwadzieścia pięć, po trzydzieści lat, mieli dorosłe już dzieci. Przedstawiałem taki przypadek takiego kierowcy, który praktycznie Tutaj nigdy tutaj nie miał, nie miał problemu, był kierowcą, w nocy jeździł samochodem na, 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 na samochodach dostawczych i żona po prostu była w domu i ten chyba mężczyzna miał pięćdziesiąt pięć lat, na krótko przed emeryturą, jeszcze tam kilka lat. No i praktycznie w nocy mu się przyśniła, tak? Znaczy w nocy ten mężczyzna się przyśnił tej kobiecie, obudziła się, a okazało się, że to było zbieżne praktycznie z wypadkiem. Ten mężczyzna zginął w nocy w wypadku samochodowym. To było praktycznie w tym samym czasie, tam kilka minut po tym, jak ona się przebudziła. Co ciekawe, jej się nigdy nie śnił praktycznie mąż. Natomiast akurat tej nocy się śnił i to rzeczywiście było zbieżne, to czyli tak jakby po prostu doszło do wypadku samochodowego, zmarł ten człowiek, ten mężczyzna w sensie po prostu fizycznym jako człowiek, natomiast dusza po prostu jeszcze się skontaktowała z tą żoną, tak, z, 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 z żoną właśnie tego zmarłego kierowcy. No właśnie, tutaj mamy do czynienia właśnie z kwestią śmierci bliskiej osoby, bo być może to jest spowodowane tym, że ta bliska, ta bliska osoba w momencie, kiedy umiera, bo często się mówi tak, że na przykład mąż spotka się z żoną w niebie, tak, czy żona spotka się z mężem po prostu tam w innym świecie. I rzeczywiście to może być prawda, tutaj według jasnowidza Jackowskiego, bo wtedy mo- może się spotkać po prostu w nowej rzeczywistości, tak? Tylko oni nie będą świadomi, oni nie będą wiedzieć tak naprawdę w nowej rzeczywistości, jak ten mąż, jak ta żona po prostu wyglądała. I wtedy mamy do czynienia właśnie z fenomenem e, miłości od pierwszego wejrzenia, tak, wejrzenia. A z drugiej strony, no, żeby po prostu narodził się człowiek, czy było nowe istnienie, ktoś musi umrzeć po prostu w poprzednim wcieleniu, tak? Być może śmierć tutaj w odpowiednim, odpowiednio wcześnie spowoduje właśnie, że ten człowiek narodzi się w, w następnym wcieleniu, tak? No to troszeczkę jak sytuacja z Podróż do przyszłości, ten film, który był, czyli tam po prostu ten główny bohater mógł się cofnąć do lat młodości swojej matki, która była na potańcówce, tak, w szkole i gdyby się nie spotkała z jej ojcem, z jego ojcem, to praktycznie e, on się nie narodził. Tam, tam było na zdjęciu, że on praktycznie znikał z tego zdjęcia. I tam był jakiś zawadiacki, jeszcze drugi chłopak, który chciał poderwać tą dziewczynę i on musiał zrobić wszystko, żeby e, właśnie uniknął tego, tej sytuacji, tak, żeby ta matka poznała właśnie tego ojca, bo on by się nie narodził. No tutaj może być po prostu podobna sytuacja, czyli rzeczywiście to może mieć po prostu związek, oczywiście według jasnowidza Jackowskiego. No i tutaj ciekawa sytuacja, tak, ponieważ tutaj e, praktycznie myśli generują tak naprawdę nasze zdarzenia, to co nastąpi, tak. Wszystko praktycznie o, o, to, o czym myślimy, generuje nasze my, my, myśli nasze generują praktycznie zdarzenia, nasze myśli, nasze po prostu zachowanie też generuje e, energię. No i tutaj kwestia tego typu, chociaż to jest tak naprawdę stara maksyma, o tym każdy wie, że dobra energia generuje dobrą energię, czyli ta energia, która jest wysyłana w świat, dobra energia przyciąga po prostu dobrą energię, natomiast ta zła energia, która wysyłana jest w świat, po prostu generuje złą energię, ona przyciąga tą złą energię, tak? Czyli na, bardzo często na przykład można dowiedzieć się, że jakiś tam muzyk, czy jakiś po prostu przestępca był hulaką, tam ćpał, kradł i tak dalej. Później ginie w młodym wieku, tak? Czy, czy po prostu ginie w jakichś nie, nie, niewyjaśnionych okolicznościach, bo może właśnie ginąć od tej energii złej, którą po prostu wytworzył w ciągu swojego życia.
Chociaż trzeba pamiętać, że to nie zawsze ma po prostu odniesienie, tak? No są na przykład młodzi ludzie, którzy są porządni i mogą umrzeć na chorobę nowotworową, tak? To więc to po prostu są tego wyjątki. Natomiast tutaj też mówi o jasnowidz o tym, że pewna obawa przed na przykład chorobą może spowodować, że ta choroba nastąpi w naszym życiu. Czyli tutaj może też być sytuacja tego typu, że na przykład kobieta, która ma obawę przed tym, co się stanie z mężem, że na przykład jest niebezpieczna sytuacja, no to na przykład może rzeczywiście ten mąż mieć wypadek samochodowy, tak, jeżeli ta kobieta cały czas kracze, no też się mówi po prostu potocznie u nas w Polsce, nie kracz, nie kracz, bo wykraczesz, tak? Czyli może wygenerować po prostu te myśli, mogą wygenerować zdarzenie. I tutaj jest ciekawa sytuacja na przykład z Radosławem Majdanem, a więc znanym byłym piłkarzem, reprezentantem Polski, bramkarzem. Jego rodzice, jego ojciec był marynarzem, tak? I tam była sytuacja, że na początku lat dziewięćdziesiątych zatonął statek Heweliusz. Ten statek zaginął, tam ludzie zginęli i właśnie na tym statku miał być ojciec Radosława Majdana, marynarz. Natomiast matka właśnie Majdana, żona tego po prostu marynarza, miała złe przeczucie co do tego po prostu statku i od tego kursu i mówiła, ostrzegała, żeby nie płynął, żeby nie płynął, nie płynął po prostu, ona ma złe przeczucie. No wiecie, no z jednej strony zawsze można mieć złe przeczucie, zawsze może kobieta w ten sposób powiedzieć, ale z drugiej strony to było tak silne przeczucie, że summa summarum po prostu ten mężczyzna nie wypłynął. Nie wiadomo, czy to było spowodowane jakimiś innymi czynnikami, ale on po prostu nie wypłynął w ten rejs i rzeczywiście później nastąpiła tragedia, tak? Rzeczywiście później ten statek po prostu zaginął, ludzie tam poginęli i on e, praktycznie tutaj, no, e, można powiedzieć, że cudownie nie zginął, tak? W te, tej sytuacji, że na, nastąpił cud, bo zawsze po prostu wypływał praktycznie w ten rejs, a tutaj nie zginął podczas tego, tego rejsu. Czyli można powiedzieć, że te myśli generują pewnie, pewne zdarzenia, tak, które mogą nastąpić, nie za pierwszym czy nie za drugim razem, ale mogą one po prostu nastąpić prędzej czy później. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Napisz też komentarz, co na ten temat sądzisz, co na ten temat myślisz, czy rzeczywiście zgadzasz się z taką tezą, z taką właśnie też hipotezą, czy też nie. No dosyć ciekawa sytuacja. No pamiętajmy, że ta kwestia tak naprawdę reinkarnacji jest różnie postrzegana, tak? E, tutaj reinkarnacja najbardziej znana jest praktycznie w buddyzmie, natomiast jeśli chodzi na, u nas po prostu o nasz e, kwestię kulturową czy religijną w Europie, no to jest praktycznie, mamy do czynienia z katolicyzmem, a więc postrzeganiem tego, że po śmierci albo trafiamy do nieba, albo piekła, albo też do czyśćca, czyli po prostu religijne tak naprawdę rozwiązanie życia po prostu po śmierci, tak, tego co się dzieje z człowiekiem czy duszą człowieka. Natomiast no, jakby reinkarnacja zakłada co innego, tak?
Często po prostu jakby w Polsce ta reinkarnacja postrzegana jest źle, tak, że, czy znaczy, że człowiek po prostu po śmierci rodzi się na przykład jako pies, albo jakiś szczur, tak, albo jakiś po prostu kot. To nie oznacza tak, w ten sposób, tak, bo może być nastąpić reinkarnacja, narodzenie po prostu jako z, człowiek, e, natomiast po prostu w zupełnie innej sytuacji, bez tego, bez, bez pamięci to, co miało, miało miejsce w poprzednim praktycznie tutaj wcieleniu, tak, czyli to reinkarnacja w tym samym praktycznie w, w sensie po prostu fizyczności jako człowiek, natomiast nie jako zwierzę, tak, czy po prostu pod inną, pod inną po prostu postacią. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!